Siema, tutaj Kondzin. I dzisiaj challenge, w którym możemy używać tylko zestaw Ironmana. Czyli na przykład tego nie możemy użyć. Nie. Spoko, że mamy spodnie dropnęło. A, tak, czy też nie możemy? A, będzie to ciężki challenge. Przydałoby się zdobyć... Polecę tam. Przydałoby się zdobyć jeszcze rękawice. Bo bez rękawic nie ma co nawet. Nie będzie jak walczyć, bo te spodnie to tylko zadają 600 HP, jak wlecisz na nich z lotu. Widzicie, tu jest na przykład gracz, ale nie będę go dojeżdżać, bo właśnie nie ma to sensu. Dobra, ląduję tutaj. Tam nie dolecę, a mam już tutaj w takim razie czaszki. A nie. Ktoś miał zestaw Ironmana. Ten samochodzik! Uciekam. A to tu nie będzie już skrzynki Tony'ego Starka. No, zlutowane. Nie no, ciężko będzie coś ugrać z tym. Możemy jeszcze tutaj spróbować. Polecę tam sprawdzić, czy tam może ktoś nie otworzył jeszcze skrzynki. A nie, ktoś właśnie tam jest. W takim razie tam lecimy.
No kur... Nie mam budulca. Jak? Proszę, skręć, skręć. Skręć, skręć. No, nie gadaj. Wszyscy mnie gonią. Proszę, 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 proszę. Jest, jest, jest. Jakim cudem? Ja już to wywalam. Widzicie? Więc spokojnie. Nie, przecież ja tu mam małe potki. Co ja zrobiłem? A może tu się... Tu będzie za chwilę jajo. Za chwilę jajo tu przyleci. Nie, ono już tu przyleciało. Pokampimy sobie na gracza. Albo w sumie... Widzicie, to jest OP. To jest za, za mocne. Ja jestem za, żeby zniszczyć tą broń. Albo ją przynajmniej... Czy nie dość, że ma automatyczne namierzanie. I też ja wiem, że nie będę mógł nic z tego zabrać. No bo w końcu challenge.
Jezus Maria, ile ludzi się do tego lezie. No wszyscy chcą te bronie mieć Tony'ego Starka. Ale chyba nie wiedzą, że z tego to nie leci. Bo to są dwa rodzaje tych jaj. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Czerwone i czarne. Z czarnego dropi jedynie sprzęt Ironmana. W ogóle nie wiem, czemu na ten odcinek wziąłem doktora Dooma. A nie tego z karnetu. Chociaż on jest innego koloru. Ta zbroja jest innego gościa. Nie wiem, czemu go nie wziąłem na ten odcinek. Ale w sumie wziąłem doktorka. No mamy doktorka. Będę chciał zrobić wina. Nie przesłyszeliście się. Wina. Spoko jest to, że mam leczenie. I w razie wypadku. W przypadku wypadku przy pracy mam przewagę. Kurde, myślałem, że to jest on, a to był jakiś krzak. Oj, grubo się tam chyba dzieje. Grubo to chyba nie jest określenie tego, co tu się dzieje. Jeden dead. Jest, żyje. Na szczęście. Dobra, uciekam. Chociaż dobra.
O, i to też jest Tony'ego Starka rzecz. Więc też mogę z tego korzystać. Ale nie będę z tego korzystać. Tutaj mnie za chwilę. Ej, bo tu jest pan medalion chyba. Z tego, co mi się wydaje. Potki są lepsze. Aha, bo tu wszyscy po jajo. Ej, jeden medalion powinien być. Czemu chodzę jak bot? <laughs> O Boże. Aha, to jest boss. Też jak go zabiję. Ej, nie wiem, co się stało z moim chodzeniem. Ej, no doktor. Ej, no. Ja nie wiem czemu, ale zapodział mi się gdzieś. Ej, no totalnie, zepsuło mi się chodzenie. Wy też tak czasem macie? Piszcie w komentarzach. Dobra, 60. Pyk, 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 pyk. Ty się ma banan. Dzięki za aptę, ale nie trzeba. A co by się stało, jakbym... Tak. Jak jest zniżanie? Kontrol, dobra. I no chodzę jak...
Nie mogę. To jest złe to, co robię. No ale trzeba wypełnić misję. A co za śmieć ucieka. Zabija i ucieka. Ej, dobra. Nie, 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 nie. Kurde, ósme miejsce. 5 HP miał. Kurczę. Dobra, widzowie. Szkoda. Dziękuję za oglądanie. I napiszcie jeszcze w komentarzach, czy według Was bronie Tony'ego Starka są OP. Dobra.